Super było.
Super było.
Faza.
Emi, podobało się?
Did you like it?
No.
Nie, koniki były? Nie, nie. A jak się kręciłaś? Spin, spin. Faza, faza. Nie? O, go. Hejka, hej, my wróciliśmy już do domu, wymęczeni za wszystkie czasy. Mieliśmy bardzo fajny spacer, podczas, Emi- podczas którego Emily miała króciutką drzemkę.
What?
Gdzie chcesz iść? Tam chcesz iść? Do okienka? Okej. Tak więc Emily miała turbo szybką drzemkę, przez co obudziła się dosyć taka marudna i, i niechętna ani do spaceru, ani do zabawy, ani do niczego.
Go. Go.
A zaraz pójdziemy, ale tata myje płytki, tak? Mm, więc Emily była dosyć taka marudna, niezadowolona. E, dlatego też nic nie nagrywaliśmy. Hand, masz brudne? Chyba od marchewki, co nie? Mm, karot. E, więc tak, Emily nie była zbyt jakaś taka chętna do zabaw. Tak, pokazać. Karot chcesz, tak?
No.
Masz karot. Mmm, yummy? Yummy. Mami ci gotuje teraz, wiesz? Karot. <gasps> O, kto to jest?
No.
Yo. Yo, yo, jesteś ziomek, tak? Super. Więc tak, więc my e, mieliśmy bardzo fajny spacer.
I come.
E, kupiliśmy lody, byliśmy na przejażdżce, na konikach, na karuzeli.
No.
Zobacz, co ten ojciec robi. Co ten ojciec robi? O wow, chyba będzie okna mył. Ktoś tu ma chęć okna myć. Ewidentnie. Mhm, well done. Powiedz tacie, no, no.
No.
No, no, no. <laughs> A więc tak, wróciliśmy z, e, ze spaceru i po drodze wymyśliłam, że Emily chce coraz więcej czasu spędzać na zewnątrz, na dworze.
Daddy. No.
Dzisiaj to od samego rana praktycznie drzwi były otwarte.
Daddy. No.
Daddy, no, powiedz, nie rób tak. No, no, no.
No. No.
No, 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 okej.
Go.
Okay. And go, no, go. Gdzie idziesz? Łobuz. E, tak, bo nie dokończę myśli. E, pojechaliśmy do Smithsa, e, żeby kupić jakieś zabawki. I w sumie ja myślałam o tym, żeby kupić jakiś taki, taki stoliczek mały, na którym będzie mogła sobie piasek mieć i wodę i tam się grzebać w tym bawić. To nie tylko. Nie dotykamy telewizora. Halo? No. I, e, i tak, taki był mój zamysł, ale koniec końców stwierdziliśmy, że ej, fajny domek. Jeden domek jest taki fajny dla dzieci i kupiliśmy Emily domek. Tak? Będziesz mieć domek?
No tam będziesz miała domek, zaraz Wam pokażę jaki. Ehm, dlatego Daniel teraz wziął karchera i myje płytki na zewnątrz, żeby przygotować trochę ten em, ogród pod, pod właśnie zabawy dla Emilii. I tak prezentuje się domek. O. I tak będzie wyglądał. On jest w środku, tutaj ma drzwiczki, przesuwane okna, kuchnię, zlew. No jest spoko. Wydaje mi się, że jest bardzo spoko. I on jest firmy Smoby. Więc y, bardzo fajny. Mam nadzieję, że Emilii będzie się podobać, będzie się tam bawić, bo wcześniej miała taki malutki domek z Little Tikes. Tikes, nie wiem jak to się w sumie wymawia, no ale ona już z niego wyrosła. Wiadomo, ona tam jeszcze wejdzie, ona tam się jeszcze pobawi tym, ale to nie jest już to samo, to nie jest ten komfort y, zabawy. Więc będzie mieć to, plus jeszcze kupiliśmy piasek. Ym, piaskownica to jest taki project for future, a na chwilę obecną po prostu um, będzie miała w takich pojemnikach z um, Trofaxa, z Ikei i po prostu tam będzie się tym bawiła i mi się wydaje, że będzie ok. Zwłaszcza, że koniec końców nie kupiliśmy żadnych foremek, ani, ale grabki chyba ma, chyba grabki ma z zeszłego roku, ale nie ma żadnych foremek, więc po prostu będzie miała taką sensorykę z piaskiem i wodą. Ja teraz szybko robię Emilii obiadek. Ugotowałam już makaron z marchewką. W zamrażarniku miałam przygotowane mięsko, więc tylko dołożę jakieś pasaty pomidorowej, ser, obiadek na szybko gotowy. Eee, a ja nie wiem, co będę robić. Hmm, nie wiem, nie wiem w ogóle, czy my dzisiaj jesteśmy w keto, czy my dzisiaj nie jesteśmy w keto. Prawdopodobnie powinnam wstawić żurek. Żurek powinnam na jutro wstawić już teraz. <clears throat> A czy mi się chce? Hmm, chyba muszę, chyba muszę, mam tam warzywka, więc pewnie za to się zaraz zabiorę. No co jak co, ale żurek na święta musi być. Happy zakupu?
Jasne.
Wow! Sama budujesz?
Ciekawe, czy jest jakaś instrukcja.
No musi być.
To jest dach twojego zamku.
Emi, podoba ci się? Wow! To jest twój nowy domek. O wow! Hop, hop. O!
Śrubki kurwa jakieś?
No chyba muszą być, nie? No i zobaczcie, co z tego będzie.
Kubeczka, tak? Super.
Na śniadanie kiełbaski. Zdrowo.
To jest woda dla mnie? Tak? Nalejesz mamie piciu? Wow. Zrób mamie herbatkę, tak? Can I have a tea? Thank you. Oh, this is tea for me. Mhm. Oh, thank you. Dziękuję Ci bardzo. Cheers. Cheers. Mmm, yummy. A, bo to jest Nestle, dlatego chciałeś wodę.
Aha.
Mmm, yummy. Thank you. Cześć, dzień dobry. Przywitasz się też? Chcesz się przywitać? Nie. Okej. O, ty co ty masz? <laughs> Co to jest?
From.
Sąsiad na dworze pracuje, tak? Mhm. Pan hałasuje, prawda? Mhm.
Boom, boom.
Bum, bum pan robi? Mhm. No, no mu zrobimy, co? Zrobimy mu no, no? Czy nie? Czy cacy jest pan?
Tachi.
Cacy jest pan, okej. Witam się z wami w... Co dzisiaj mamy? Wtorek. My właśnie wróciłyśmy do domku, Emilii ze żłobka, ja z pracy. Um, <laughs> I tak. I Emilka dostała.
Tachi.
Kirsty była? Mhm, to jest jak zwykle nasza sterta ciuchów do prasowania. To już jest taki mój atrybut chyba. <clears throat> I tak, obiecałam Emilce, że coś zjemy, prawda? I pójdziemy. Gdzie pójdziemy?
Achu.
Aciu! A co jest Aciu?
Ham.
Tu jest twój domek, tak? Home. Mhm. Czy możemy przez chwilę podziwiać Emilki czapkę? Gdzie masz hat? Tu jest hat. Podoba Ci się twój hat? It's nice, isn't it? It is. Bardzo mi się podoba. Ja uwielbiam te turbaniki. Bardziej teraz niż jak byłam młodsza. Natomiast Daniel bardzo ich nie lubi. <laughs> Tak? Tata nie lubi twoich czapek. Ale ty i tak wyglądasz uroczo w nich. Jesteś piękna. You're pretty. You are pretty. Tak więc ja je bardzo lubię i sezon właśnie na turbaniki uważam za rozpoczęty. My zaraz idziemy na dwór bawić się troszeczkę w piasku, trochę w domku, bo jednak jeszcze jest trochę słońca, jest ciepło, więc musimy wykorzystać ten fakt. No i też jej obiecałam, że jak pójdzie do domu, to pójdziemy na ogród, więc no trzeba obietnicę dotrzymywać, prawda?
Tak. Zwłaszcza, że obiad wstępnie mamy zrobiony z Danielem, więc... A jutro jemy w pracy, taki mamy układ. Więc, że tak powiem, popołudnie wolne. Ja muszę zmontować film, bo sobie założyliśmy z Danielem, że filmy będą się pojawiać na kanale w środy i soboty, więc mam nadzieję, że Wam się to podoba. Będzie podobać. E, więc film trzeba go tam po prostu dokończyć. Jest już pocięty ładnie, więc e, tylko po prostu dokończyć jakieś przejścia, muzyka, bla, bla, bla. <coughs> Book? Tak, będziemy zaraz czytać book. E, tak więc to musimy dokończyć. Tom, chcesz przeczytać book? Okej, no to przynieś ty. I chęć trzeba umyć. O mój Boże, to mama kończy gadać, co? No to kończę, bo muszę dziecko ogarnąć. Cześć! Cześć! Jest Emi, tak? Więc witamy w nowym vlogu. Mamy sobotę, Saturday. Yeah. I Emily jest bardzo już zmęczona, prawda? Zmęczona jesteś? Yeah. Daddy, daddy poszedł na dół. E, mamy sobotę i, e, i powiem wam, dzisiaj miał być vlog. Dzisiaj z rana miał być wrzucony vlog e, na kanał. Niestety wczoraj okazało się, że dysk nam się popsuł, e, na którym były wszystkie moje klipy. I, e, i, i tak, i nie dokończyłam projektu, miałam go wrzucić już wczoraj, żeby był gotowy na dzisiaj i zaplanować, no ale niestety nie wyszło. E, I tak, i, i, i jest mi przykro, jest mi strasznie przykro, bo straciłam wszystkie e, praktycznie klipy z, z marca i z kwietnia. Z kwietnia no trochę mamy, z poprzedniego weekendu chyba mamy, więc coś tam się uda zlepić, ale tak mi szkoda, bo jednak trochę pracowałam na to i oj, taki mam teraz humor, nie, nie bardzo, bo straciliśmy pliki. Jest mi tak po prostu przykro, że, że, że gdzieś tam moje też zdjęcia, wspomnienia zniknęły i, i z tego, co Daniel mówi, tego już się nie da odzyskać, więc przykro. Tak więc dzisiaj też mam taki kiepski humor. Um, a szkoda, a szkoda, bo dzisiaj powinien być fajny dzień, gdyż y, idę na baby shower mojej koleżanki, e, Patrycji, więc, e, więc powinno być super, więc mam nadzieję, że ten humor gdzieś tam się zmieni, bo na razie jest ze mną kiepsko. Um, ale pomyślałam, że po prostu pomalujemy się razem, pokażę Wam, jak robię makijaż. E, może nie będę do Was gadać, bo to zbyt długo potrwa, zresztą sama nie lubię takich gadanych makijaży. Um, więc po prostu zrobimy taki mały timelapse, um, jak się maluje, taki, taki okazjonalny makijaż, może nie jakoś szal, szałowy, ale też nie codzienny. Chęć! Zwłaszcza, że Emilia też tutaj um, no jest zmęczona i ona też nie chce się położyć. Więc takie kombo tutaj trochę jest, jeżeli chodzi o emocje, uczucia i tak dalej. Więc ja się zabieram za malowanie. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało.
A więc ja już gotowa. Jedziemy po moją koleżankę, jedziemy już w miejsce docelowe um, imprezki. Tak wygląda mój makijaż, moje włosy, strój. Ubrałam się na biało, bo nie mieliśmy żadnego dress code'u, chyba, tak mi się wydaje. Um, I tak, może uda mi się coś nagrać, jak to przystroiłyśmy balony i tak dalej, i tak dalej, jak wygląda tort. Zobaczymy, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie fajnie. A kto idzie? Witam się z Wami kolejnego dnia. E, jak to ja mam już w zwyczaju, nie kończę vloga danego dnia. A ja wczoraj już wróciłam po tym baby shower, na którym było bardzo, bardzo sympatycznie. E, bardzo mi się poprawił humor. Tam wypiłyśmy parę drineczków, zjadłyśmy, torcik był pyszny, Patrycja zadowolona, więc e, no chyba się udało. Chyba był fajny wieczór i, um, <clears throat> i, i tak, i miło spędziliśmy czas. Więc jak wróciłam do domu, no to już Emilka była zmęczona, więc wiadomo, jeszcze się to chwilkę pobawiłyśmy. Um, kąpiel i, i spanko. A potem włączyliśmy se z Danielem serial e, Night Agent. I powiem Wam, że to jest jeden z takich seriali, które bardzo, ale to bardzo pasują mi. Z Danielem mamy totalnie inne gusta, jeżeli chodzi o seriale. On chyba bardziej lubi takie science fiction, jakieś takie dziwne rzeczy, a ja bardzo lubię takie przestępstwa, zagadki, thrillery chyba to się nazywa. Tak mi się wydaje. Więc Night Agent pasuje mi bardzo, bardzo wpisuje się w to, co właśnie lubię oglądać. Trzyma w napięciu przez cały czas. No i podoba mi się. Według mnie jest bardzo, bardzo fajny. Z każdego odcinka na odcinek dzieje się coraz więcej i coraz bardziej jest taki mindfuck i, i chce się oglądać bardziej i bardziej. Jest dziesięć odcinków, my chyba jesteśmy na czwartym w tym momencie.
Więc to włączyliśmy, zamówiliśmy pizzę. Więc to nasze keto to tak wiecie, w tym momencie jest um, takie fifty fifty bym <laughs> powiedziała. Właśnie montuję vloga z lutego, w którym zaczynaliśmy keto i ja pamiętam, jacy my byliśmy napaleni na to. Um, no i to keto, że tak powiem, jako tako się u nas sprawdzało. Podobało nam się. W tym momencie ym, ja odchodzę od keto. Nie chcę być na takim stricte keto. Myślę, że nadal zachowamy gdzieś tam tą dietę low carb. Ja przynajmniej. Daniel zostaje na keto, ja idę bardziej w low carb, bo bardzo dobrze się czułam bez glutenu. Natomiast widzę, że mój organizm nie do końca jest zadowolony z tych zmian, które nastały, więc teraz po prostu muszę jakoś tak wyjść z tego powolutku, żeby było lepiej. E, nie wiem, na razie będę szukać tej mojej drogi w ścieżce żywień, tej mojej ścieżki żywieniowej, bo nie ukrywam, że jest to trudny temat. Jest yy, no, dużo do zastanowienia się, patrząc na nasz tryb życia, jak pracujemy z dzieckiem i tak dalej, no więc jest mi w tym momencie ciężko. No ale musimy coś, coś ogarnąć. Daniel zostaje na keto, więc będziemy po prostu robić dwa typy jedzenia. Więc spędzimy dużo, dużo więcej czasu w kuchni, no ale no życie. Wczoraj jadłam e, właśnie keto pierogi e, w naszej e, restauracji Full, w ogóle pyszna. Myślę, że wszyscy co z Full znają kuchnię, polską restaurację. Pyszne jedzonko, pyszne. Ja już zapomniałam, dawno tam nie jadłam tak naprawdę, zapomniałam jak to jest, ale jest przepysznie, więc polecam. A keto pierogi super, powiem Wam, że takie w teorii nie powinna być to lżejsza forma, no bo to jest jednak wysokotłuszczowe, ale zdecydowanie lepiej się po nich czułam niż po normalnym, normalnych pierogach z glutenem, więc keto pierogi super. Ja montuję tego vloga, który miał wejść wczoraj, ale z powodu mojego złego samopoczucia mentalnego nie wleciał, więc ja go chcę dzisiaj dokończyć, chcę go dzisiaj dodać, żeby był, bo chciałabym utrzymać tą regularność jakkolwiek. E, I tak, i zabieram się do działania, bo mało czasu, Daniel poszedł z mamą na spacer, więc myślę, że mam jeszcze takie pół godziny, więc do dzieła. Dzień dobry, witam Was dwudziestego szóstego kwietnia. E, nie będę dużo tutaj mówić, bo zaraz e, uciekam do pracy. Mamy dzisiaj dzień w terenie, że tak powiem. I czekam na mojego kolegę, aż mnie odbierze. Ale dzisiaj jest wyjątkowy dzień, gdyż Daniel ma urodziny, dlatego e, będzie na pewno mu miło, jak napiszecie mu w komentarzu jakieś ładne życzenia, wszystkiego najlepszego czy coś. Fakt, że to będzie, film będzie opublikowany dużo później po jego urodzinach, ale mimo wszystko na pewno będzie bardzo mu miło. Em, ja tak, ja właśnie jestem e, ogarnięta do pracy. Znaczy, czy taka ogarnięta to nie powiedziałabym, ale jestem gotowa do pracy. E, I tak, jedziemy dzisiaj w delegacji, tak można to chyba powiedzieć.
I tak, i fajnie, coś innego. Coś innego, bardzo się cieszę. <coughs> Emily poszła do żłobka, więc wszystko jest w jak najlepszym porządku. W tym tygodniu jeszcze do Was nic nie nagrywałam, ale po prostu nic się nie działo. Żyjemy takim trochę pędzie, pędzie życia, no ale taki czas teraz jest taki dosyć, dosyć busy. Pewnie w weekend będziemy robić coś fajniejszego. I też niedługo opowiem Wam o pewnym projekcie, jeżeli mogę tak to nazwać, który będziemy realizować z Danielem. Ale to powiem Wam dopiero gdzieś tam pod koniec maja. Teraz bardzo intensywnie nad tym pracuję i, i zabiera to mój czas i moje myśli i, i wszystko, ale to wszystko Wam powiem pod koniec maja. A teraz e, ubieram się, bo zaraz będzie Mariusz i do zobaczenia w kolejnym klipie.